Muzykę w kościele.
Lekcje katechetki.
Finansami.
Pomagam w ewangelizacji ulicznej.
Gram na perkusji.
Prowadzeniem punktu poradnictwa rodzinnego.
Czytam Biblię.
Dzielę się słowem w zborze.
Jestem zaangażowany w różne służby.
Służba więzienna.
Wychodzę na ulicę i mówię o Bogu.
Śpiewam.
Gram na skrzypcach.
I służbą rodziny. Prowadzę grupę domową.
Śpiewamy piosenki.
Tworzymy w kościele Coffee House.
Prowadzę takie spotkania domowe.
Pomagam w ewangelizacji ulicznej.
Zajmuję się dziećmi, bawię się z nimi.
Współprowadzę Kościół Dziecięcy.
Śpiewam piosenki.
Od 10 lat odwiedzam więzienie w Suwałkach.
Do potrzebujących.
Z Ewangelia do osadzonych więźniów.
Do dzieci, starszych, młodszych i do młodzieży.
W Coffee House do ludzi uzależnionych.
Do ludzi, którzy nie mają nadziei.
Do dzieci, które mieszkają w naszym mieście.
Ludzi uzależnionych, samotnych, mających różne problemy.
To mnie najbardziej motywuje, że jednak jest wyjście dla tych ludzi, którzy mają problem z jakimkolwiek uzależnieniem.
Gdy ktoś przychodzi do mnie i mówi, że wtedy, kiedy graliśmy, kiedy usługiwaliśmy, Bóg do niego mówi.
Zawsze lubiłam dzieci.
Chęć pomocy ludziom.
Bo wiem, jakie jest życie bez Boga.
Odpowiedzialność.
Własne życie.
Kocham Boga.
Chciała, żeby dzieci poznawały Boga i doświadczały Go w młodym wieku.
Żeby po prostu się móc do czegoś przydać.
Żeby zobaczyć te dzieci za jakiś czas, jak już będą dorosłe, i mieć przekonanie, że poznały Boga i są szczęśliwe w życiu.
No to ty chyba tylko grać.
Aby w mieście, w którym mieszkam, w Suwałkach, ludzie mogli skorzystać z pomocy punktu poradnictwa.
Grać coraz lepiej.
Chciałabym wnosić coś wartościowego do zespołu, w którym gram.
Ja bym chciała prowadzić szkółkę.